Tata wejdzie do żabki.
Tylko za dużo nie wołaj, bo wczoraj zgubiłem portfel i dokumenty. I jeszcze tam były te 4 stówki, co mieliśmy wczoraj w chipsach, nie?
Okej. Okej.
Dobra. Aha. Dzień dobry. Co bierzemy, mały? No daj pan niech nabije. I coś jeszcze?
Chipsy.
Chips. Podaj tam jakieś chipsy, ja bym mógł prosić.
Obojętnie?
Obojętnie.
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo. Ile to będzie razem?
10,29.
Można kartą?
Proszę bardzo.
Dziękujemy. O, tu wczoraj wygraliśmy, może też coś wygramy.
Dzięki.
Dzięki, dzięki. No, nie wydaje mi się, ja tam komórniam, dokumenty straciłem. Z tą kasą.
Twoje dokumenty, co?
Jajce nie rób, synu. Ej, moje dokumenty? Jeszcze patrz, że może w środku pieniądze są? Weź no potrzymaj to. No nie. Skąd one tu się wzięły? Ej, no, ale kasa? Nie wiem. Ej! No nie wierzę. To chyba był cud dzisiaj jakiś, co?
Mhm.
Ale jestem happy.
Tak.